Cześć, witajcie w Kryptoprasówce. W dzisiejszym odcinku postaram się podsumować najważniejsze informacje ze świata kryptowalut, które miały miejsce w ostatnim tygodniu. Zapraszam. Hash rate Bitcoina osiągnął nowe ATH. Jak widać na wykresie, moc obliczeniowa na Bitcoinie ciągle rośnie. Nowe ATH pobiło poprzednie z 19 czerwca. Bank Goldman Sachs poszukuje możliwości stworzenia własnej wirtualnej waluty. Według CEO tego banku, Davida Solomona, stablecoiny będą przyszłością globalnych systemów płatniczych. Administracja Trumpa prowadzi rozmowy ze startupem Orbs, który miałby rozwinąć rozwiązania oparte na blockchainie służące do ustabilizowania sytuacji politycznej w regionie Izrael-Palestyna. Europejski Bank Centralny nawołuje do szybszej regulacji kryptowalut. Jeden z jego członków powiedział ostatnio, że w związku z bardzo szybkim rozwojem nowych technologii należy również przygotować się na zmiany w systemie finansowym, na regulacje, jakieś przepisy, ponieważ jeżeli Europejski Bank Centralny tego nie zrobi, może nie nadążyć za rozwojem właśnie tej technologii. W związku z tym może powstać ryzyko destabilizacji systemu finansowego. Podobnie uważa też nowa szefowa Europejskiego Banku Centralnego, czyli Christine Lagarde, która uważa, że kryptowaluty są na tyle ważne, że mogą zatrząść globalnym systemem finansowym. Piąty co do wielkości bank w Brazylii planuje użyć Tezosa po to, żeby zacząć sprzedawać Security Token Offerings, które potencjalnie mogłyby być warte nawet 1 miliard dolarów. Chiński oddział Walmarta stworzył platformę opartą na blockchainie we współpracy z kryptowalutą VeChain, która ma służyć do śledzenia pochodzenia żywności w celu zapewnienia bezpieczeństwa właśnie tej żywności dla konsumentów. VeChain ponadto ogłosił plan odkupu tokenów VET wartych 25 milionów dolarów w ciągu najbliższych 12 miesięcy. Ponownie zwiększyła się możliwość adopcji kryptowaluty Litecoin, ponieważ startup Flexa dodał Litecoina do swojej aplikacji płatniczej Spedn, umożliwiając płatności w Litecoinie w kolejnych prawie 40 tysiącach lokalizacji. Binance kilka dni temu dodał Dogecoina na swoją platformę.
Dogecoin, pomimo że przez wielu uznawany za żart, to jednak cały czas plasuje się wysoko w rankingu kryptowalut pod względem kapitalizacji w okolicy 30 miejsca. Jedna z największych indyjskich giełd kryptowalut, CoinEx, zakończyła swoją działalność. Powodem tego była nieprzychylność władz, brak jasnych regulacji i problemy z systemem bankowym. To znaczy to samo, co w Polsce. Wiele giełd też musiało zakończyć działalność, ponieważ nie mogły uzyskać po prostu konta bankowego. Giełda Bitsane, która ma swoją siedzibę w Irlandii, zniknęła. Zniknęła ze środkami klientów. Poszkodowanych jest prawdopodobnie 246 tysięcy użytkowników. EOS Finex zakończył beta testy. EOS Finex jest zdecentralizowaną platformą handlu kryptowalutami, która jest oparta na kryptowalucie EOS. EOS Finex jest tworzony przez giełdę Bitfinex. Start platformy jest planowany na 25 lipca. KuCoin uruchomił swoją platformę do handlu instrumentami pochodnymi na kryptowaluty. Platforma o nazwie Cumex zacznie od kontraktów na bitcoina niewygasających z dźwignią do 20 razy. Na dzisiaj to wszystko. Dziękuję bardzo za uwagę i do usłyszenia następnym razem. Cześć!